Cześć, to znowu my. Dziś jest środa i zastanawialiśmy się, co tak można naprawdę nagrać i wam pokazać. Dzisiaj w Białymstoku, więc postanowiliśmy, że przyjdziemy do lokalu Elida.
Tak, jesteśmy w Elidzie, a co można tutaj robić? Jest to klub bilardowy, mieści się na ulicy Choroszczańskiej bodajże, nie jestem pewien, bo Kamil mnie tu przywiózł. Jak to w klubie bilardowym można pograć w bilard, ale nie tylko. Często chłopaki spotykają się tutaj, żeby obejrzeć mecz, tak jak my robimy to właśnie dzisiaj.
Napić się soczku
bananowego. Mecz leci za nami, ale chyba tego nie widzicie. Poza tym można też pograć w jakieś piłkarzyki lub na konsoli. Są to bardzo przyjaźni ludzie, naprawdę polecamy. Każdą środę spędzamy w Elidzie.